Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Jako że w tym tygodniu niedziela wypadła nam w sobotę, to za żadną robotę się nie biorę. Tylko oczywiście spacer z Edziem po lesie. A tak wyszło, że niedziela nam wypadła w sobotę, bo jutro jadę po moje pierwsze w życiu maszyny rolnicze. No, jaka gospodarka, takie maszyny troszeczkę, ale myślę, że się przydadzą na bazie, jak się opracuje jakiś system ich ciągnięcia, bo wiadomo, ani konia, ani traktora nie ma, ani drugiej osoby, żeby nawet ciągnęła. Także trzeba będzie dla niego wymyślić jakieś szelki, chyba że nauczy się nimi operować. To wtedy on będzie operował, a ja będę ciągnął. No i jakieś homonto trzeba będzie zorganizować. Albo spleść z jakichś sznurów. No ale to wszystko przede mną. Najpierw trzeba to przywieźć i jutro z samego rana się wybieram. Nie mogę się doczekać. No trzeba będzie też jakieś miejsce zorganizować, najlepiej pod dachem. No jak ty idziesz, no? Już się w krzoki poplątałeś? Tu chodź. No tak w koło będziemy chodzić. To ja to puszczam. Jak się odplączesz, to pójdziemy dalej. Posiedź spokojnie. O, wiem co zrobię, bo dzisiaj specjalnie. Chodź tu. Zabrałem na spacer dużo smakołyków dla niego. Siad. Siad. Proszę. Tylko nie idź z tym nigdzie, to ja to odplączę jakoś. No. Się poplątałeś w te krzoki, że nie wiem. Nie, muszę kamerę odłożyć, bo nie odplączę jedną ręką. Udało się, ale w te małe gałązki się poplątało. Parę minut mi to zajęło. A wziąłem trochę tych smakołyków, bo mam taki ambitny plan, że jak zacznie mnie mocno ciągnąć, to się będę zatrzymywał i go do siebie wołał. Może się uda. Aczkolwiek dostał już tak ze dwa razy i mało ciągnie. Poczekamy, aż zobaczy coś ciekawego. Spacer nie będzie dzisiaj za długi, bo wiecie, od kilku dni jestem na diecie. Na diecie czosnkowo-cebulowo-miodowej i herbacianej, i cytrynowej, i jeszcze tam parę różnych takich specyfików, ale przynosi efekt już zdecydowanie lepiej. Już wychodzę na prostą, ale dzisiaj też jeszcze tak odpuszczam. Też chcę się wygrzać i jeszcze tam wszystkiego sobie popić i w ogóle jakieś witaminy C pobrać, bo, no bo jutro sporo godzin mnie czeka za kierownicą Lublina, daleka trasa, to dobrze byłoby, wiecie, nie zdychać po drodze tam. O, już wiem, co mi się tam po lesie kręci w koło chałupy. Udało mi się nagrać. Tutaj wam wrzucam. Wczoraj ten kawaler zaczął tak ujadać przy płocie. Wyleciałem, na szczęście miałem telefon przy sobie. To mam to uwiecznione. Nawet powiem wam, że na telefonie lepiej widziałem niż na żywo, bo jak się zbliżyło, to można się w miarę przyjrzeć. Taka banda mi się tam kręci. Jak widać na załączonym obrazku, W ogóle się nie przejmuje jego szczekaniem, czyli to najpewniej one już oswojone z nim. Ale też tak pomyślałem, że jak w ten dzień, co z nim chodziłem mniej więcej po tych miejscach, gdzie one się kręcą, to może on pozaznaczał teren czy coś, to nie przychodziły cały dzień. Dopiero, dopiero na następny. No w sumie niech sobie przychodzą, tylko może on się z nimi z czasem oswoi. Spróbuję go nauczyć. O, znowu ciągnie, to ja się zatrzymuję. Chodź tu, Edziu. Jak chętnie już przychodzi. Chodź tu. Siad. Siad. Siad, Edziu, no. Tyle razy ładnie robiłeś, a jak nagrywam, to nie chcesz. Edziu. Siad. No, bardzo ładnie. E, łapę tym razem nie. Tym razem to masz smaczka. Niedziela to oczywiście tradycyjnie czas na podsumowania i plany. Te plany to mi najlepiej idą. No podsumowanie to jest takie, że przez ten tydzień to nie zrobiłem praktycznie nic. No ale wiadomo, takie okoliczności przyrody się przytrafiły. Za to planów to ja narobiłem, że hej i że ho. Bo jak się długo siedzi w łóżku, to się myśli i planuje. Ale dzięki temu miałem... No by mnie przewalił, no. Edziu, uspokój się. Możesz sobie biegać w koło mnie, tylko nie w koło, z jednej strony, bo mi nogi podetniesz, kawalerze. Się tu obalę i co będzie? Do chałupy nie wrócę. Przegłym sobie tu nogę odpukać, złamał czy zwichnął, to bym tu przeleżał do następnego sezonu grzybowego. Tu poza grzybiarzami to praktycznie nigdy nikogo nie ma. O czym to ja tam mówiłem? A, o tych planach. No planów to jest dużo, ale był czas na spokojnie sobie dużo ogłoszeń przejrzeć. No i dzięki temu jutro też jadę po te maszyny, których się naprawdę nie mogę doczekać. I do tego tą, tą ladę sieczkarnię, no wiadomo o co chodzi. Te do siekania pokrzyw i innych rzeczy. Ale tak wyszło, że ta sieczkarnia to będzie dodatek do całych tych sprzętów. Oby mi tylko na Lublina to tylko weszło i żebyśmy z panem dali radę to wrzucić tam na pakę i żeby ta paka wytrzymała ten ciężar. No ale to jutro, jutro, ale jeszcze innych parę rzeczy sobie pozamawiałem, taką tarkę do warzyw fajną, ziółka dla kur i jeszcze trochę tam różnych. Będą te paczki mi przychodziły w przyszłym tygodniu. To wszystko sobie będziemy pomału odpakowywali i przygotowywali do użycia. Nawet przynosi efekty ta cała zabawa ze smaczkami. Tak nie ciąga dzisiaj. Wyjątkowo i o, kończy mu się smycz i przestaje ciągnąć. No stój. Gdzie się śpieszysz? Chodź tu. Edziu, Edziu, chodź tu. Siad. O, teraz ładnie. Proszę. No i tak będziemy się uczyć. Chociaż nie wiem, czy go nie nauczę, że jak zaczyna ciągnąć, to może przyjść i dostanie smaczka. Może nie jest to też najlepszy pomysł. Okaże się za parę dni albo tygodni. No zobaczymy. Póki co jest lepiej. Tak jak widać na załączonym obrazku, Nie jest tak, jak bywało ostatnio, bo ostatnio to cały czas na napiętej smyczy i mnie ciągnął. A dzisiaj już tak po kilku takich sztuczkach się poprawia sytuacja. A w tych karmnikach dla leśnych ptaków, co się wyprawia, wrzucę wam tu teraz jakieś losowe nagranie, pierwsze z brzegu, z dzisiaj. No i tak cały czas jest, cały czas tam pełno tych sikorek, a ten słonecznik to idzie w kilogramach. Już teraz im dosypałem takiej mieszanki znowu, ale też już mi się kończy następna, trzeba będzie się zaopatrzyć w jakiś wielki wór, bo to w małych to się nie będzie opłacało, jak one tyle tego będą jadły. A jeszcze jak przyjdzie śnieg, tylko same sikorki, mazurki, no i sójki się pokażą. I w sumie to tyle. Tylko coraz więcej tych sikorek ubogich, sosnówek tego typu przylatuje. Bogatek oczywiście najwięcej i czasem się trafi modraszka. Taki jest przekrój. Niestety grubodzioba w tym roku jeszcze nie widziałem, a wyczekuję go i wyczekuję. Chyba mój ulubiony z takich ptaków, które u mnie gościł, u mnie gościł w karmniku kiedykolwiek. Dobra, Edziu, wracamy pomału. Dzisiaj nie będzie wiele kilometrów. Tylko się nie zaczepiaj o te małe drzewka. Jakieś urwiesz jakieś. Dzisiaj nie będzie za wiele kilometrów, ale parę już zrobiliśmy ładnych. Trzeba kury puścić na zielonkę i iść się leczyć dalej, bo jutro ważny dzień w historii tego pseudo gospodarstwa. I jesteśmy już z powrotem. O. A on się tak wylatał. No ale co to jest dla niego godzinka spaceru? Tyle co nic. Dobra, lataj, lataj, bo ja już ci idę obiad szykować i tyle, i czas na kojec. Po drodze zobaczymy, jak tam króliki się mają. Tak, wiem, muszę to wysprzątać. To jeden z planów, które wymyśliłem, jak chorowałem. No dobrze się mają, dobrze, latają sobie. Nawet paszę jeszcze mają. Ale miały jeszcze taką tą kolbę z ziarnami, to już widzę, że chyba pożerły całą. Nie ma po niej śladu. Prawda, Łatek? Smakowało? No to dobrze. Tą ich toaletę też muszę sprzątnąć. Tylko myślę, czy te królicze bobki się nadają jako jakiś nawóz, bo można by to z ziemią, z tym, z wodą sobie wymieszać i może do podlewania by się nadało. Tylko jakieś proporcje trzeba dobre. Dobre proporcje dobrać. O, indyki to już same wyszły na zielonkę. Tylko jak mnie zobaczyły, to przyszły z powrotem, żeby nie przegapić tego biegu ze wszystkimi, bo to chyba najlepszy moment całego dnia. Dobra, dobra, dajemy obiad. A ty co, kaczor, już na pieniek się szykujesz? No daj spokój, jeszcze trochę czasu masz. Może jeszcze trochę przytyj. A ten, te gwoździe oczywiście powyjmowałem i poodkładałem, bo jak takie puste wystają, żeby nikt sobie krzywdy nie zrobił. Się zastanawiam, czy można by te warzywa czymś innym przymocować niż gwoźdźmi, bo rzeczywiście to jeszcze kura jak kura, to nie powinno jej nic być, ale tak jak kaczka czy gęś by nadepnęła, no to wiadomo, że jest główką do góry, ale by mogła sobie tam coś rozedrzeć, się tak obawiam.
Albo, nie no, małe gwoździe to jeszcze gorzej. Albo jeszcze większe, jakieś takie ogromne. No coś muszę pomyśleć, czym to przytwierdzać. Ogólnie idea jest bardzo fajna z tym pieńkiem, żeby tutaj sobie miały właśnie takie różne warzywa. I dzięki temu pieńkowi wpadłem na pomysł z tą taką wielką tarką do warzyw. Będę im tarł co jakiś czas buraczki, marchewkę, może jeszcze jakieś inne takie twarde warzywa. Obiad podany, to puszczamy ich wszystkich. Niech sobie podziubią. Oj, ciężki to był tydzień dla mnie, ciężki, ale już mam nadzieję, że będzie tylko lepiej, oby się jutro zakończył udanym wyjazdem po te wszystkie maszyny, po które jutro z samego rana jadę. Co prawda jesień, co prawda dni coraz krótsze, ale już mamy połowę listopada, powiedzmy. Listopad zaraz się skończy, będzie grudzień. Grudzień ledwo się zacznie, to już są święta, potem Sylwester. Na dach chałupy chciała wlecieć. Kaczka! Po chałupie będziesz chodzić. Ale patrzcie, dużo osób pisało, żeby pociąć jej lotki, bo będzie uciekać, ale ona nie, ona, ona jeszcze nigdy nie widziałem, żeby za płot poleciała. Za płot w sensie taki, wiecie, za podwórko, gdzieś do lasu, tylko tutaj się kręci. A grudzień przyjdzie, no to wiadomo. Święta, Sylwester, Nowy Rok, to już mamy styczeń, a w styczniu już dni coraz dłuższe i w lutym już pewnie będą pierwsze takie fajne dni, ziemia będzie odmarzała, śnieg się topił, a marzec to już, to już wiosna, także już tam, już niedługo i będzie przyjemnie. A ja się z wami żegnam, lecę się kurować dalej. Już mam dosyć tego siedzenia w domu i wygrzewania, ale jeszcze się zawezmę ten jeden dzień, żeby jutro na spokojnie sobie tam przejechać, wrócić i żeby od przyszłego tygodnia już zacząć realizować te moje plany, bo aż w głowie mi się kotłuje, jak tyle czasu leżę w tym łóżku. A na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia jutro o siódmej rano. Na razie, cześć!